Witam Państwa ponownie. Tak naprawdę mam przed sobą ściągacz, który Knipex ma na rynku. No jak powiem rok, to może nawet za dużo, ale jest to właściwie takie nic, ale naprawdę potrafi bardzo dużo. Powiem szczerze, nie chcę powiedzieć, że się w nim zakochałem, bo żeby tak źle nie zabrzmiało, ale lubię nim pracować, bo w niejednej firmie, w której miałem okazję być, byli bardzo zaskoczeni, że może tak wiele, taki właściwie taki plastik, który z reguły jest źle postrzegany. Proszę zobaczyć taką rzecz. Przyrząd ten ma symbol 16 80 175 i on ma to do siebie, że otwieramy go w ten sposób. Tutaj jest taki niebieski włącznik. Te dwa elementy są na sprężynie i one mają za zadanie objąć oponę zewnętrzną okrągłych, bo nie nadmieniłem, to jest do okrągłych przewodów. Szczęki ostrza, właściwie nie szczęki, są w kształcie V, tutaj pokazuję, tylko po to, żeby je objąć jakby tą oponę zewnętrzną jak najbardziej. Nie? I teraz kwestia jest tego rodzaju, że mamy dwie połówki, które się zamykają. Bardzo ważne jest to, że gdybyśmy chcieli odizolować dłuższy odcinek, to nam przechodzi przez rękojeść. No i teraz kwestia jest tego rodzaju, że jeszcze do tego wszystkiego Knipex zrobił, chociaż jest mało widoczne, ale jak będziemy tym pracować codziennie, no to możemy wykorzystać, bo w tych sześciokątnych pozycjach tutaj mamy długości odizolowania, czyli tak naprawdę musielibyśmy się nauczyć, że jeżeli chcemy na 10, to dotykamy do dziesiątki, jeżeli chcemy na 16, to do 16 i tak dalej, i tak dalej. Po zamknięciu tych dwóch połówek. Czyli mówiąc krótko, weźmy tutaj, mam na przykład gumowany. Z gumowanym też jest różnie na rynku. Nie wszyscy są tak bardzo zadowoleni, jak mają obrabiać oponę zewnętrzną. W związku z tym na przykład jakąś tam długość wkładamy do środka i bardzo ważna rzecz. Ja robię nacięcie, podnoszę do góry, przesuwam dalej, łamię tą gumę, czyli ona nie jest docięta i teraz za to, co złapałem, dopiero ją przesuwam. To jest najistotniejsze w tym całym przyrządzie. Weźmy sobie też gumowany jeszcze większy. Tu jest w tym momencie mamy pięciożyłowy i znowu weźmy sobie na przykład taki odcinek, tak? Czyli mówiąc krótko, ja mogę to zrobić na kilka sposobów. Albo nacinam i go łamię. Widzicie Państwo, że on nie jest docięty, ale trzymam go w innym miejscu. I teraz to mogę go tu przesunąć, jeżeli mi na to pozwoli, że jest dużo talku. Proszę zobaczyć. Można tak? Można. Możemy to zrobić, tu mamy w drucie 5 razy 2,5, tak samo. Nacinamy, proszę zobaczyć, łamiemy i przesuwamy.
Najważniejsze w tym całym ściągaczu jest to, żeby, jeszcze wyciągniemy to, żeby nie robić takiej sytuacji, jak teraz pokazuję, czyli docinam i ciągnę w tym samym miejscu, gdzie dociąłem. Nie, ja tylko dociąłem, łapię w innym miejscu, łamię go tutaj i tutaj go przesuwam. Zróbmy to jeszcze na innym. Bardzo proszę. Proszę zobaczyć, że on się tak naprawdę nie mieści cały, ale on sobie da radę. Łamiemy, łamiemy i ściągamy. Tak? I jeszcze jeden przykład. Tu jest, mamy z ekranem. Jest ta sama sytuacja. Możemy to jeszcze dalej dla przykładu, żeby nam wystawał poza. Proszę bardzo, nacinam. Mało tego, ja mogę etapami to zrobić, czyli mogę zrobić, jeżeli nie pójdzie tyle, tak? Ściągnąć. Mogę sobie tym jeszcze dalej ściągać tymi krótkimi etapami. Ważne tylko w tym całym zamieszaniu jest to, żeby... Ja pokażę jak nie, bo to jest bardzo istotne. Jeżeli ja teraz nacinam i ciągnę, to proszę zobaczyć, że może być sytuacja, no tu się udało, ale mogę naciąć ekran, no to nie jest dopuszczalne, albo pojedyncze żyły. Zasada jest prosta. Nacinamy i łapiemy nie za ten element, który nacięliśmy. Powiem szczerze, mi się sprawdził w wielu, wielu, wielu jednożyłowych, wielożyłowych kablach, przewodach. Zapraszam.